Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Irmiahu, Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty jeden. Gdy jednak usłyszał Paszchur, syn Immera kapłana, będący nadzorcą naczelnym w domu Jahwe, Jeremiasza prorokującego słowa te dwa, obił Paszchur Jeremiasza proroka i osadził go w bloku, który w górnej bramie Beniamina przy domu Jahwe. Trzy. I stało się nazajutrz, gdy wypuścił Paszchur Jeremiasza z bloku, że rzekł Jeremiasz do niego: nie, Paszchur, nazwał Jahwe imię twoje, lecz Magor Mizabib, postrach dookoła. Cztery. Bo tak rzecze Jahwe, oto wyjdę cię postrachowi, ciebie i wszystkich przyjaciół twoich, że padną od miecza wrogów swoich, a oczom twoim spoglądać na to i wszystek też Judę wydam w moc króla Babelu i uprowadzi ich do Babelu i pozabija ich mieczem. Pięć. I wydam całe mienie miasta tego i wszystek jego dorobek i wszystkie kosztowności jego i wszystkie skarby królów Judy wydam w moc wrogów ich i zagrabią je i zabiorą i sprowadzą do Babelu. Sześć. Ty też, Paszchurze, i wszyscy zamieszkali w domu twoim pójdziecie w niewolę i do Babelu przyjdziesz i tam umrzesz i tam pochowan będziesz ty i wszyscy przyjaciele twoi, którym prorokowałeś kłamliwie. Siedem. Tyś mnie namawiał, Jahwe, a dałem się namówić. Przezwyciężyłeś mnie i przemogłeś. Przeto stałem się pośmiewiskiem ustawicznym. Każdy urąga mi. Osiem. Ile razy mówić poczynam, muszę krzyczeć, nad krzywdą i przemocą utyskiwać. I tak jest mi słowo Jahwe ku pohańbieniu i na szyderstwo ustawiczne. Dziewięć. A gdy pomyślałem, nie wspomnę o nim, ani będę mówił więcej w imieniu Jego, wtedy było to w sercu mojem jako ogień płonący, tumaniony w członkach moich i Usiłowałem je powstrzymać, ale nie mogłem. Dziesięć. Tak, słyszałem poszept tłumu, zbiegowisko dookoła. Wydajcie go i wydajmy go. Nawet wszyscy ci ludzie zaprzyjaźnieni mi czyhają na upadek mój. Może da się skusić, a zmożę go i wywrzę pomstę naszą na nim. Jedenaście. Ale Jahwe ze mną. Niby bohater groźny, przeto padną prześladowcy moi, a nie podołają. Pohańbieni będą wielce, bo nie powiedzie się im ku sromocie ich wiecznej, niezapomnianej. Dwanaście. Tak, Ty, Jahwe zastępów, który doświadczasz sprawiedliwie, który przenikasz wnętrzości i serca, ujrzę pomstę Twą nad nimi, gdyż Tobie poruczyłem sprawę moję, gdyż wybawia on duszę biednego z mocy złoczyńców. Czternaście. Przeklęty dzień, w którym się urodziłem, dzień, którego urodziła mnie matka moja, niechaj zostanie niebłogosławionym. Piętnaście. Przeklęty mąż, który zwiastował ojcu mojemu: urodziło ci się dziecię męskie, a tem go wysoce ucieszył. Szesnaście. Niechaj powiedzie się owemu mężowi jako miastu, które zburzył Jahwe, a nie pożałował. Niechaj słyszy krzyk z rana, a wrzawę wojenną w czasie południa. Siedemnaście. O, że nie uśmiercił mnie w łonie, aby mi była matka moja grobem, a żywot jej brzemiennym wiecznie. Osiemnaście. Czemu z żywota wyszedłem, abym doznawał tylko nędzy i utrapienia, a strawione były w hańbie dni moje.